Purena. Naprawdę dobre.
Zupa dyniowa z chorizo. Do garczka odrobina oliwy. Do tego jako dobry start cebula i czosnek. Podsmażcie kilka minut i za chwilkę dodamy resztę składników. Chili i imbir dla podkręcenia smaku. Popatrzcie, moja cebula już przesmażona. Lecimy z resztą składników. Polędwiczka wieprzowa, odrobina chorizo, sól i pieprz. Teraz wszystko podsmażcie dokładnie około pięciu minut. Chorizo i polędwiczka już prawie przesmażone. To jest czas, kiedy wrzucamy resztę składników. Papryka i ziemniaki pocięte w kostkę. Popatrzcie, jak to fantastycznie wygląda. Całość podlewamy bulionem oraz dodajemy głównego bohatera, zupę krem z dyni i marchewki. dziesięć dwanaście minut i nasza zupa zrobiona. Słuchajcie, nasza zupa już gotowa. Wykończymy ją tylko odrobiną limonki i śmietanką. Serwujemy. Teraz odrobina zielonego i jeszcze szczypta limonki. Nasza zupa gotowa. Sprawdźcie ten przepis i dajcie znać, jak Wam smakuje. Do zobaczenia.
Purena. Naprawdę dobre.